Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj rekordowa niespodzianka przyjechała do jednej z firm kurierskich, by zrobić niespodziankę jednemu z kurierów, ponieważ dzisiaj ma swoje urodziny i mam nadzieję się do niego szybko dostać. Idę, idę, kroczę właśnie do samochodu. Mam nadzieję, że się mnie nie przestraszy. Mam nadzieję, że wysiądzie. Dzień dobry! Dzień dobry, panie Patryku. Dzisiaj rekordowa niespodzianka przyjechała specjalnie do pana.
O ja cię. No niespodzianka, niespodzianka.
Proszę powiedzieć, bo jak sądzę, wiemy już, kto tą niespodziankę sprawił, bo jest to cudowna małżonka. Jak się pan czuje w związku z tym, w takim dniu, dzisiaj właśnie z taką niespodzianką?
Jestem zmęczony i w szoku. <laughs>
Bardziej zmęczony czy bardziej w szoku?
Nie, bardziej w szoku.
Bardziej w szoku.
<laughs> Zaraz mi energia wróci, także.
<laughs> Więc proszę przyjąć życzenia wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, radości, pociechy z żony. <laughs> Samych dobrych dni. Kwiatuszki przepiękne od naszych sponsorów, oczywiście dla pana. Ale to w takim razie nie jest pan tak bardzo zaskoczony. <laughs> Przepyszny torcik, którym mam nadzieję pan się z małżonką podzieli.
I chyba nie tylko.
I chyba nie tylko. Mamy voucher do spa, voucher na siłownię. Super, na siłownię zapewne tak.
Na siłownię się...
<laughs>
Jezu, nie ogarnę.
Również coś dla dorosłych, specjalnie dla dorosłych na wieczór, żeby już pan tak zły na tą małżonkę nie był.
Nie będę, nie jestem przecież.
Nie?
<laughs> Nie.
No to w takim razie jeszcze raz życzymy wszystkiego najlepszego. Zapraszam Was do wzięcia udziału w rekordowej niespodziance. Jak to zrobić? Nic prostszego. Wyślij maila zgłoszeniowego na adres niespodzianka@radiorekord.pl i uzasadnij, dlaczego to właśnie Ciebie i Was powinniśmy odwiedzić. Pozdrawiam rekordowo, Anka Wójcik.